O właśnie, dawaj piłkę. Rozpędzaj się, dawaj! Dawaj spokojnie.
Witam wszystkich Skrzatów z rocznika 2013 i 2014. Jak wiemy, przerwa w treningach nadal jest obecna, dlatego chłopcy musimy zacząć trenować na odległość, ale z waszą motywacją i z moim wsparciem myślę, że razem damy radę. Będą to ćwiczenia, zadania, które realizujemy na treningu, także nie powinno być problemów. W szczególności chciałbym podziękować rodzicom za nadsyłanie filmików do mnie, które wysyłałem zadania na poszczególny tydzień. Już niedługo wyślę następne. Będą to 3 ćwiczenia na czucie piłki. Te ćwiczenia chłopcy bardzo dobrze znacie, bo ćwiczymy je na treningu. Chłopaki, realizujemy te ćwiczenia, zadania do końca tygodnia i staramy się poprosić rodziców o nagrywanie. I rodzice drogą mailową, czy to jest Messenger, będą musieli do mnie wysłać te filmiki i ja po prostu będę to oceniał, tak? I na koniec tygodnia, oprócz tego, rozegramy wirtualny mecz. To znaczy podzielę Was na dwie grupy i co tydzień po prostu będę wybierał 3 osoby z jednej grupy, 3 osoby z drugiej grupy i po prostu będziemy co weekend rozgrywać wirtualny mecz. I tak, może ja powiem od razu, w grupie A będą 3 osoby, jest to Oskar Dudek, Oskar Adamek, Kacper Majos. W grupie B jest to Kuba Udzik, Kuba Wilk i Bartek Półtorak. I ci chłopcy następny weekend będą rozgrywali mecz wirtualny. Wasze nagrania będą obserwowane, jak rodzice mi wyślą, będą obserwowane przeze mnie, przez innych trenerów i będziemy oceniać, która grupa, drużyna A czy drużyna B, zrobiła ćwiczenia lepiej, poprawniej, tak? I ta drużyna będzie mieć przyznawanego gola. Także chłopcy, staramy się robić ćwiczonka dokładnie, nie śpieszymy się nigdzie. Robimy dokładnie, a powoli. No i cóż mogę więcej powiedzieć. Chłopaki, bierzemy się do pracy. Niech piłka się toczy. Pozdrawiam wszystkich.